Cześć. Myślałam, że odeszłaś. Cześć, Max. Cześć, Sophie. Jak tam wakacje?
Jag har haft en helt fantastisk sommar.
Bardzo udane. Super.
Vi har alltså den
Mamy świetne wieści. Nowym prezesem Lund & Lagerstedt zostaje
Lagerstedt, Sofie
Sophie Rydman.
Vad är det som händer?
Co się dzieje? I tak by nam nie wyszło, bo jesteś szefową.
För du blev chef, eller?
Zgadza się.
Då heter jag Filip. Jag är sensitivitetskonsult.
Jestem Filip. Konsultant uwrażliwiający.
Mitt jobb är att jobba med er värdegrund.
Popracujemy nad podstawowymi wartościami.
Absolut.
Oczywiście.
Förlaget har precis.
Do wydawnictwa właśnie dołączyła Vivian Ivarsen.
Ett gott råd bara.
Dam ci radę.
Inte med.
Nie idź z nią do łóżka.
Ja, vi har ett stort problem.
Mamy problem.
Nej, men sen du började på
Odkąd cię zatrudnili, chodzę do pracy z przyjemnością.
Det här är Sofie.
Poznaj Sophie. Cześć. Lubi udawać, że jest kotem.
Jag känner mig plötsligt illamående.
Niedobrze mi.
Du är så jävla konstig.
Dziwnie się zachowujesz. Weź się w garść.
Det är vad det jag säger.
Dość. Tato, coś ty zrobił.
Förlåt.
Wybacz mi. Zabójcy literatury. Co do cholery. Rób wszystko jak najszybciej.
I'm sorry.
Przepraszam.
Jag måste få fem.
Musisz się ze sobą zaprzyjaźnić. Ups.
Jag trodde att du hatade mig.
Myślałam, że mnie nie znosisz.
Som om jag hör det.
Nadal tak myślisz? Nie no, znowu? Miłość i anarchia. Zajebisty dzień.